Dzień dobry, dzień dobry. Dziś dwudziestego trzeciego maja. No i bez zbędnego gadania zostały cztery ule na tym stojaku. Yy, jeszcze z rzepakiem. A później musimy wrócić jeszcze do tego stojaka, gdyż tutaj też rzepaku moim zdaniem jeszcze jest sporo. Ktoś ma ochotę, to zapraszam. Ja sobie tak do pamiętnika będę zapisywał, ile miodu tutaj będzie. Zapraszam do oglądania, do subskrypcji. No dobra, to miodnia przejrzana. Zabranych jest dwanaście. Yy, została jedna gniazdowa, więc teoretycznie powinno być tu sześć. No i to się zgadza. I to zdejmujemy. Ramkę pracy chyba wytniemy, chociaż ona nie jest zasklepiona. No dobra, ramkę pracy mamy wyciętą, można jechać dalej. To jest ta rodzinka, gdzie nie wiem, czy to jest Włoszka, czy demeterka. Kolejna bez mateczników. Jajka nie ma. Czyli nie ma jeszcze stanu rojowego. Ale tu są już jajeczka. Teraz mam chyba obiektyw dobrze wycelowany. Są jajeczka na środku, więc jest szansa, że gdzieś tu sobie spaceruje królowa. Obyśmy jej nie zgnietli. Z drugiej strony również tutaj gdzieś widziałem jajeczka. No tak, coś tu jest. Królowa być może zeszła na dół z uwagi na zadymienie. No, tam mają czerw trutowy, więc bardzo dobrze, że ja im wyciąłem tą ramkę pracy. Będą mieli mniej tego czerwiu. No ale pyłku to tu jest fajna ilość. No, alpejka, jedna z trzech, bo tu są jeszcze dwie.
No to tu już chyba będzie ciut więcej tego wszystkiego. Nawet ostatnia ramka, mimo że spłaszczona przez przedostatnią, to jest częściowo zasklepiona. No nadbudowa, nie? Na trzecią miodnię w daszku. Na razie jeszcze delikatna. Także podsumuję miodnię, jak skończę. No tu jest zdecydowanie silniejsza rodzinka ta alpejka. No i miodnie zabra- zabrałem obydwie. Co do jednej, łącznie z trzema gniazdowymi. Także możemy liczyć dwadzieścia ramek, ale moim zdaniem gniazdowe powinno się liczyć jakoś więcej niż dwa do jednego. W każdym razie liczymy dwadzieścia, czyli trzydzieści kilo miodu. No dobra, weźmiemy się za przeglądzik. Byłem się napić, bo dzisiaj jednak pogoda taka dosyć ostra, jeśli chodzi o temperaturę. No i znowu wydaje mi się, że można wyciąć, nie? One i tak się ledwie tu mieszczą do tego ula, więc będą miały, będą miały co robić. Wycinamy. Dobra, ramka prezydenta. To lecimy pozostałe. O, czuję, że pod ramkami jest nadbudowa. Nie, była do ścianki. Bardzo ładna rameczka, troszkę zniszczona. Ale to oczywiste, jak z nowej węzy. Nawet widać, że spłynęła i one nadbudowały tutaj yy, trutowe komórki, nie? Ale jest rzeczywiście na dole coś. Bardzo dużo pszczoły tej rodziny nie mogę zostawić na jednej miodni. Muszą być dwie. Yy, brzydki czerw, bardzo. A tu już troszkę ładniejszy. Łącznie z larwami. Jajek nie widzę, ale jajka to sobie obejrzymy na innej ramce. Mateczniki, ale jakoś nie rzuciły mi się w oczy. Może nie ma jeszcze. No nie wygląda, żeby było dobrze. Tutaj jest nowa ramka, więc to jest ramka, którą nie za bardzo chcą budować, yy, czerwić. Więc zobaczmy sobie. No jajek nie widzę. No są larwy.
Ale tutaj znowu była walka matki z robotnicami o miejsce. Także może jest taki powód, że tak zaczerwione rozstrzelono. Rozstrzelenie chyba powinienem powiedzieć. No dobra, są jajka. Czekajcie, dobrze celuję? Tak. Są jajka złożone w ciągu ostatnich dwóch dni. Delikatnie leżące. No dobra, i teraz nie wiem, czy pamiętamy, ale tu, jak dzisiaj zabrałem dwie pełne miodnie, wszystko, to poprzednim razem w tej rodzince było znacznie więcej. Ale one też mają niestety dwie miodnie. No i otworzyłem daszek i aż poszedłem sobie zapalić. Bo owszem, zabudowę to ja w wielu ulach miałem, ale tak ciężkiego daszku to jeszcze w żadnym. Zapomniałem telefon wyciągnąć, ramka pracy. Niestety zalana. Także skoro miodnie były zalane, no to jest szansa, że gniazdo również jest zalane, a to oznacza, że matka nie ma gdzie czerwić i znajdziemy tutaj mateczniki. Dobrze myślę? No przynajmniej taka jest teoria. No, dziwo tu nie ma. Ale jest za to masa pierzgi, pyłku. Fantastycznie. Bogata rodzina. Aha, tą ostatnią zerknijmy, bo zawsze jakoś tak po macoszemu je mam bardzo dużo pokarmu. Nie ma tutaj mateczników. Od strony zewnętrznej również. Czerw trutowy, a reszta pozalewane. Także one ten miód tutaj, co mają, będą za chwilę przenosić do pustych miodni, które im zostawię. Piękna ramka. Taka prawie do wirowania, nie? Tylko że to jest ze środka gniazda.
Kolejna ramka. Również całkowicie do wirowania. I również ze środka gniazda. No to są te świeże ramki. No niestety. Tutaj powinien być czerw, jakby nie patrzeć. Nie myliłem się. To jeszcze tylko zobaczmy, czy jest matka w tej rodzinie. A jak zobaczmy? Niestety w ciemnych ramkach patrzymy, czy są jajka. No jest ładne słońce z tyłu za mną. Widzę larwy, ale jajek nie widzę. Dobra, mamy jakąś miseczkę. Ona jest rojowa, bo jest na skraju ramki. Słuchajcie, ona jest pusta. No to chyba nie ma co panikować. Tutaj również czerw. Mamy tutaj mamusię, ale mamusia jest moim zdaniem szczuplutka. Tak mi się wydaje przynajmniej. No tutaj pod daszkiem to nie ma żadnej pszczoły. Miodnia owszem jest zalana, ale myślę, że wytrzymają te trzy dni. Ciekawe, czy miód nie skrystalizuje. I pobawię się nimi w sobotę, bo ja mam jedną ramkę gniazdową i zero ramek miodnych w tej chwili przy sobie. Z trzech uli na chwilę obecną mam pełen ul odkładowy ramek gniazdowych. Nie, przepraszam, to ten. O kurczę, otwarty. No trudno. I mam... Tu są po dziewięć, po dziewięć, bo były takie grube, że się dziesięć nie zmieściło. Czyli cztery korpusy i dwie ramki. No to czterdzieści mam ramek. Tylko że yy, no strasznie grube niektóre. czterdzieści plus yy, sześć razy dwa to jest dwanaście. pięćdziesiąt dwie ramki. Uznałbym je za tłuste. Więc no jakby nie patrzeć, to tak z osiemdziesiąt kilo miodu. Idę sobie zapalić i tutaj te trutnie niech sobie wylatują, bo to też jest jakiś problem. I pomyślę, co dalej robić. Czy zostawiać to na sobotę, czy, czy nie. Za dziesięć czwarta, a co to oznacza?
Że trutnie wracają z lotów godowych. Zawsze o tej samej porze. No chłopaki, mam nadzieję, że coś tam skorzystaliście z tego. Zajrzyjmy do rójki tak bez dymu. Tu miodnia była wsadzana. No nie wyglądają te pszczoły, żeby miały nie mieć matki. Wszystko w porządku tu jest w tym ulu. Oczywiście może być stan rojowy, ale gdyby nie miały matki, to by się inaczej zachowywały. Także chyba jest ok. No tutaj był taki mały odkładzik, który został zrobiony z matecznikami rojowymi. I te pszczółki również tutaj nie wyglądają, jakby nie miały matki. Także być może też będzie ok. No lipa odporna na suszę. Jeszcze chwilka. A czemu odporna na suszę? Bo rośnie w rzece. No troszkę to pylenie wierzb tutaj przeszkadza, ale one mają gdzieś pożytek. I to tak wściekle latają. Ciekawe gdzie. No dziś jak widać już troszkę pooglądałem sobie. Jest jeden ul do wzięcia jeszcze do wirowania, ten. To jest alpejka. Ale postanowiłem sobie pooglądać inne rodziny. Na przykład tutaj też był, był, był przegląd delikatny miodni. Na przykład tą czerwoną. Podniosłem daszek. Dwa kilo pszczoły pod daszkiem. Więc mówię, no wsadzę wam czwartą miodnię, mimo że nie uważam, że te miodnie są pełne, ale przynajmniej miejsce będziecie mieli. A ja przynajmniej będę miał problem z głowy, jeśli chodzi o przechowywanie miodni, nie? Jednak yy, tu se przejdziemy. Coś pokażę.
Bo to jest rodzina, którą nie miałem się zajmować. Rodzina, z której zostało wyciągnięte tam x ramek jakiś czas temu. Zejdźcie sobie, dzieciaki. Przedszkole w sumie, nie? W miodni to przedszkole. No i tak mówią, że to jest trzecia miodnia, nie? Mówią, że od przybytku głowa nie boli. No ale ja się zastanawiam, czy, czy aby na pewno tyle rodzin jest tu potrzebne na tym terenie. Bo dla mnie jest to mimo wszystko hobby, a nie jakiś tam zarobek. A czasami ciężko się wyrobić po prostu. Także bierzemy się za alpejkę. Później się bierzemy za ten rząd. Włączył mi się telefon. Za ten rząd pierwszy się bierzemy. Zobaczymy, co tu się dzieje, bo to był rząd, który był najwcześniej robiony, tak z tego co ja kojarzę. Więc być może tutaj też będzie coś do wzięcia, no ale jak widać, no w innych rodzinach no też już jest do wzięcia, no i no zapraszam do oglądania jakby co. I do subskrybowania. No i cóż, otwierajmy, nie? O, jaki spokój. Proszę, proszę. I tu nawet żadne trutnie nie chcą wylecieć? No dobra. Aha, muszę sobie przygotować połówkę tutaj. No i co? Mm. Ja tam się nie dziwię, że na dużych pasiekach używają dmuchawy do liści. Taka dmuchawa wydmuchuje pszczoły tam z prędkością dwadzieścia trzydzieści kilometrów na godzinę. Podejrzewam, że nie robiąc im krzywdy. Nie wiem, jak to wygląda w kontekście badań tego. No ale widzicie, no każdą ramkę musiałem oddzielnie otrzepać i tak dalej. No tak to bym podniósł korpus, wydmuchał. Ciekawe podejście. No ale tylko na dużych pasiekach, u nas to raczej się nie sprawdza. No i podejście do pszczół u nas jest zupełnie inne, nie? Są larwy. To duży plus. Jest cała ramka zaczerwiona. Cała. Bardzo ładnie.
Jest pokarmu, pierzgi oraz węglowodanów. Nie jakaś duża ilość, ale miodu tutaj jest z półtora kilo. Może kilo dwieście gdzieś. Niestety kompletnie mi wszystko zasłania telefon. Jakoś tak słaby stojak mam. O, bardzo lekka ramka z naszą alpejką. I czy ta alpejka coś tu robi? Tak, jest wszystko zaczerwione, zajajczone, nawet tu u góry, czyli mają pożytek. Z drugiej strony również, zobaczcie. Matkę wiemy, gdzie mamy, więc możemy wynosić ramki do góry. Wszystko zaczerwione. Także gdyby nie to, że Poczta Polska zrezygnowała z wysyłania pszczół, a co za tym idzie matek, to byłyby fajne odkłady. No niestety takie czasy mamy. Upały idą. Firma nie chce za to odpowiadać. Może i po części słusznie. Chociaż no, gdyby była zachowana terminowość, to raczej by to nie szkodziło. Czy mi się wydaje, czy ja tu mateczników nie widziałem? O, zalana ramka. O matko, jaka piękna ta. Jaka piękna ramka tam jest. Następna. No te świeże to wiadomo, że do czerwienia są takie słabe, nie? Piękna. No. I to idzie na górę. Z tego co kojarzę, to tutaj ta ramka idzie do wirowania jedna, dlatego na górę jakiś tam biorę. O, kolejna na górę idzie. Pięknie.
Ale piękna i zero mateczników. No niesamowita. Alpejka u mnie nie chce się roić. No to dobrze. No i skończone. No i mamy dwie ramki przeniesione do miodni. Gniazdo jest z wyciętą ramką pracy, z dwiema ramkami z suszem. Może być z węzą, jak ktoś ma, nie ma problemu, jeszcze nawet lepiej, bo będą miały zabawę w odrabianie. No i jak taka rodzina ma się roić? Ma miejsce, ma gdzie czerwić, ma co robić. Nie trzeba robić odkładów. No dobra, mamy motylki. Motylki miały jedną ramkę mniej, więc sobie zadbały o miejsce. Mój błąd. Yy... Tutaj widzimy walkę. A nie, to trubka wynosi, tak? Tak. Jest szansa, bo tu jest krata odgrodowa, więc no niestety, ale z trutniami może być problem tutaj. Dobra, spróbujemy to jakoś podebrać. Tu nie ma co podbierać. Z tego widać kapie, dobra. Siedem ramek miodnych. Wydaje mi się, że jest tu wzięte. I jedna gniazdowa, czyli dziewięć ramek. A to oznacza, że według mojego przelicznika wzięliśmy yy, no trzynaście i pół kilograma. Mniej więcej z tego ula. No i tak, no i są jeszcze ramki gniazdowe tutaj do wzięcia, także tu będzie jeszcze tego miodu. Przeciętna rodzina niestety. Yy, napiszę, ile tu było brane ramek dotychczas. No a dzisiaj dziewięć, więc trzynaście i pół kilo. Kontrolnie idziemy dalej. Wiadomo, trutnie trzeba wypuścić z miodni i tak dalej, więc pootwieramy tutaj ten pierwszy stojak. Ale już widzę, że coś tu będzie do zabrania jednak. Poza tym trzeba pamiętać o tym, że są ramki gniazdowe w miodniach, więc one też czasem już są do zabrania, prawda? Dobra, weryfikujemy. To jest bardzo ciekawa ramka, bo sam się zastanawiam, dlaczego nie mam ich więcej. Kupiłem ich chyba ze dwadzieścia do testów. Wiem, że mam te plastiki, ale nie wiem, gdzie mam te deseczki. Chyba gdzieś zostały wykorzystane w ogrodzie przeze mnie, czy tam... No tak mi się wydaje, albo gdzie indziej je wykorzystałem, bo zapomniałem, że one są do tworzenia tych ramek. To jest ramka bezdrutowa.
gdzie węzę się wkłada w środek. Trochę więcej tej węzy się oczywiście wkłada, bo ona musi być większa. Ale ta ramka ma dwa lata i ona się bardzo dobrze sprawuje i przy wirowaniu. Także jak ktoś ma, się zastanawia nad czymś takim, to jest łatwe do czyszczenia. Fajna rzecz. No dobra, i tyle, i tyle zostawimy. I jak to wygląda? Mamy raz, dwa, były trzy ramki gniazdowe, więc czternaście. Zostało sześć, więc osiem wziętych, dobrze liczę? No chyba tak, bo jedna gniazdowa i sześć miodnych. Także tak to wygląda w niebieskim. Miałem już ramek miodnych, żeby zapełnić dolną miodnię, bo górną to co mogę przyjść i wsadzić bez rozbierania niczego. No i nie miałem tych ramek już, bo tutaj brakowało chyba jednej. Otworzyłem gniazdo, przejrzałem parę ramek i wyciągnąłem dwie ramki z czerwiem zakrytym do góry. Wydaje mi się, że nie, nie ma na nich matki. I w ten sposób, wsadzając cztery ramki gniazdowe do góry, zmieściłem się w dolnej miodni z sześcioma ramkami miodnymi, więc mamy komplet na dole, a jeśli chodzi o górę, to przyjdę, podniosę daszek, wsadzę i tyle. A na dole oczywiście wsadziłem dwie ramki z suszem, co również spowoduje, że matka będzie zadowolona, będzie miała gdzie czerwić i tak dalej. Także same plusy. Stanu rojowego nie ma, przynajmniej na tych pięciu ramkach, które ja przejrzałem. Także elegancko. Miałem wolne przestrzenie tutaj jeszcze w korpusach. No to zerknąłem tu do tej trzeciej miodni. Osiem wyciągnąłem. Nie wiem, jak wygląda druga i pierwsza. Pewnie też ciekawie. Ale to już za dwa dni.